Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco i zaczynamy butami, bo widzę, że e, dowieszone zostały buty takie jesienno-zimowe, e, więc tu mamy takie botki na obcasie. Nie wiem, czy dobrze mówię, czy to są botki, ja zawsze mówię botki. Nie są one <laughs> ogrzewane, e, mają tak delikatnie, tak wiecie, cieplejszą, cieplejszy ten środek, ale nie ma żadnego futerka. E, dobra, teraz Wam powiem cenę. Cena to siedemdziesiąt złotych mm, za te buty i są one od rozmiaru trzydzieści sześć do czterdzieści jeden. Następnie mamy mm, takie za czterdzieści złotych, trzydzieści sześć do czterdzieści jeden. Tak, i powiem Wam szczerze, że one są bardzo wygodne. Kiedyś w Anglii miałam takie, tylko trochę dłuższe i jejku, dla młodej mamy wrzucić takiego buta i szybko lecieć z dzieckiem do szkoły, to była super sprawa. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu moich filmów. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Musiałam tutaj drugi raz, bo dziewczynka mi przeszła <laughs> prosto przed kamerą. sześćdziesiąt złotych od S do X L. Tu mamy takie piżamy, przeważnie dzieciaki, e, przeważnie dzieciaki, taka młodzież je lubi. Moja córcia też ma taką, mm, taką piżamę. Ona jest bardzo, bardzo ciepła, jak jest jej zimno, to po prostu ją nakłada. E, głębokie kieszenie, można napakować dużo, dużo rzeczy. I już Wam pokazuję, jak wygląda nogawka. Ta nogawka nie jest ze ściągaczem, więc taka luźniejsza. I kaptur. Kaptur robi tutaj całą robotę, już Wam go pokazuję. Kaptur to jest taki misio. I tak się prezentuje. Zobaczcie, tak wygląda z uszkami. Powiem Wam, że jak um, mieszkaliśmy w Anglii, to tam takie piżamy były um, no, bardzo popularne. No, Anglicy w ogóle uwielbiają spać w takich piżamach. Nawet kiedyś pani odprowadzała dziecko do szkoły w takiej piżamie. <laughs> Więc tak to wygląda. Dobra, tu mamy ze ściągaczami, z gwiazdkami. Zobaczcie, takie ładne dwie srebrne gwiazdeczki. Mm, tak wygląda rękaw. I co tutaj mamy na końcu? To na końcu mamy ściągacze. Jak ktoś lubi ze ściągaczami, żeby mu tam nie zawiewało, jeszcze dodatkowo to ma ściągacze. No i ma kaptur. I tak wygląda kaptur. Ten już jest taki bez niczego. Kosztuje pięćdziesiąt złotych i jest od rozm-, od rozmiaru S do X L. No i pamiętajcie o tym subskrybowaniu, moi kochani. Lecimy, lecimy jak burza. Myślałam, że do osiemnastego października dolecimy do osiemnastu tysięcy, ale nie wiem, czy to jest możliwe. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś, nie subskrybowałaś, to będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli zrobicie to. No. Od S do X L mamy tutaj piżamki za pięćdziesiąt złotych i to są piżamki takie fajne w dotyku, milusie, cieplusie dla zmarzluchów, w serduszka i jeszcze mają do tego spodnie i spodnie są fajne, luźne, już ja Wam wyciągnę, pokażę. Poczekajcie, poczekajcie, bo to ciężka sprawa.
E, fajne, cieplutkie. No tak, jeszcze tu mi coś spadło. Dobra, bo osiemnastego października, jak e, może nie wszyscy wiecie, jest rok, jak mam kanał na YouTubie i wtedy zrobimy super ekstra rozdanie i będą świetne prezenty. Mm, mam nadzieję, że, że poprzednie te kobietki, które wygrały, są zadowolone z prezentów, więc e, myślę, że warto. Jak widzicie tutaj, poczekajcie sobie położę, jak widzicie na końcu były ściągacze bez kieszonek, są te spodnie, znowu się rozgadałam, rozklepałam. E, dobra, tu mamy następną e, bluzę i spodnie do spania, pięćdziesiąt złotych kosztują, tylko tutaj mamy już granatową z takim misiem. Tam było bez niczego, a tutaj macie takiego misiaka. Zobaczcie, jaki fajny. I również są spodnie. I <laughs> zaraz Wam będę wygrzebywać. Nie, może już trochę mam doświadczenie po poprzednich, to, to wyciągnę od spodu, ale podejrzewam, że one wyglądają tak samo, no ale chciałabym, żebyście zobaczyły, bo ja lubię pokazywać wszystko tak, jak, jak jest. Dobra, tak wyglądają, nie mają kieszonek. No i na dole mają ściągacze. Ja myślę, że sama oglądając takie filmy chciałabym też zobaczyć, jak wyglądają również spodnie, bo no co, mamy sobie to wyobrazić, jak to wygląda? Możemy sobie to wyobrazić, ale ja wolę to zobaczyć. Dobra, jesienne dodatki, więc rękawiczki mamy tutaj takie za piętnaście złotych. Jak widzicie, to są takie nakładki na rękawiczki. Rękawiczki są takie w musztardowym kolorze. Tu mamy za osiem złotych takie czarne, fajne w dotyku, takie bardzo, bardzo milusie. Czapeczki wjeżdżają, osiem złotych kosztuje taka różowa ze srebrną niteczką. Ona jest cieniutka, bo ta obok jest za dyszkę, ale ona już jest delikatnie taka grubsza. Delikatnie grubsza i już Wam pokażę ją od spodu. Ona jest taka podwójna. No, teraz będziecie wiedzieli, o co chodzi. No wiecie, o co chodzi, nie? A tu mamy całkiem zimówkę za dwie dyszki, ale fajna. Zobaczcie, jaka ładna. Teraz te, te beże, te brązy są w modzie, więc fajnie, fajnie można sobie podobierać ubrania. Tamtą Wam już pokazywałam kiedyś na przeglądzie. Tu mamy za piętnaście złotych taki komin i on jest również bardzo, bardzo taki milusi. Tak, no wiecie, no jak to jest przy szyi, gdzieś tam na głowie rękawiczki, to chcemy, żeby te ubrania były takie miłe w dotyku. No i te szaliki, słuchajcie, zaraz zobaczymy. dwadzieścia pięć złotych kosztują. Mi się kojarzą. O nie, jakie miłe.
Mi się kojarzą one z takimi naszymi kiedyś, co szalik, szaliki nakładaliśmy, to one były takie gryzące. Teraz nie wiem, co oni tutaj dodają, ale szaliki są po prostu bardzo miłe. Ten tak samo. Ja bym pomyślała, że on mi się będzie zahaczał o moje, wiecie, czasami są skórki przy paluchach. Ojejku, ja tak tego nie lubię, aż mi ciarki przechodzą. A tu nie, one są przecudowne, mięciutkie, bardzo miłe. Nie wiem, jak zachowają się po praniu. Wiadomo, że nie pierzemy ich w dużych temperaturach. Podejrzewam, że pierzemy ręcznie, ale naprawdę bardzo fajny materiał. Musicie same zobaczyć, same dotknąć. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Widziałam gdzieś na transmisjach po czterdzieści pięć. I tu mamy taki również za dwadzieścia pięć złotych szaliczek. Nie ma rozmiarów, to te wszystkie szaliczki są jednego rozmiaru. Zaraz zerkniemy, czy pod spodem. Pod spodem nie ma tych błyskotek, a tu Wam pokażę, jak to się mieni na złoto. Jak ktoś lubi złoto, jest sroczką tak jak ja, to e, są złote dodatki. Tu mamy za dwadzieścia złotych taki czarny i po prostu e, on jest bardzo, bardzo, bardzo cieniutki, jak ktoś nie lubi grubych szalików i tu idzie taka jakby taka niteczka, czy jakby takie koraliki, które są przyklejone, e, no, coś w tym stylu. I tak to się prezentuje. Także jesień już wjeżdża dużymi krokami, ale możemy również założyć sobie na jesień sukienkę. Guziczek dodatkowo jest fajnie, czterdzieści złotych kosztuje sukienusia. I już zobaczymy, czterdzieści cztery to jest największy rozmiar tej sukienki. Ona się rozciąga, jak widzicie. Ja zawsze sprawdzam, czy ciuchy się jeszcze naciągają, rozciągają. Wiadomo, że nie wejdzie tutaj ktoś dwa czy trzy rozmiary większy, aczkolwiek trzeba próbować. Myślę, że bez problemu ktoś wejdzie, tylko będzie to po prostu wszystko napięte i ten materiał się rozciągnie. Dobra, poczekajcie, bo tutaj jest tyle ludzi. Ja jestem w galerii Pepco i tu zawsze jest dużo ludzi i fajne. Wiecie co, ja się wcale nie dziwię, że tu jest dużo ludzi, że tu dużo ludzi przyjeżdża, bo tu naprawdę są niespotykane mm, i dekoracje, i ubrania, więc warto wchodzić do galerii. pięćdziesiąt złotych kosztuje ten sweterek. Już Wam go pokazywałam również, przemilusi. Następny w przepięknych kolorach, czterdzieści złotych od S do X X L. Mm, tak się prezentuje. Materiał jest również fajny, jak widzicie, taki prze-, przewiązany taką niteczką jeszcze pomiędzy kolorami. I znowu muszę się tu przydusić, przycisnąć. No ale ja staram się nikomu nie przeszkadzać w zakupach. Jeżeli ktoś właśnie chce przejść, czy chce sobie obejrzeć, to idę w inną stronę, żeby nikomu tutaj nie przeszkadzać. Mm, dobra. I co my tu jeszcze mamy? Czy ja ten szalik Wam pokazywałam? Kurczę, nie wiem. Nie wiem, czy Wam pokazywałam ten szaliczek. On kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Czy to jest ten sam, który wcześniej Wam pokazywałam? Nie wiem, ale jak nie pokazywałam, to Wam pokazuję. Tak wygląda.
I z drugiej strony, bo, bo wygląda tak samo, tylko e, no, tak samo. Kurczę, nie wiem, czy to ten sam, e, wiecie, kolor to chyba taki sam był, ale nie wiem, czy ten wzór będzie taki sam. Dobra, idziemy dalej. Ja, co ja widzę, słuchajcie, że jesteście fanami, fanka, fankami, przepraszam, fankami zielonego takiego koloru, to jest ten sweterek również w kolorze zielonym. On jest przecudowny, on jest tak milusi. Zobaczcie, tak wygląda. Już Wam go nie będę pokazywać. Jak macie ochotę, to cofnijcie się do wcześniejszych przeglądów. Tam bardziej szczegółowo pokazuję Wam sweterek w kolorze fioletowym. Dobra, mamy kurtkę. Stówę kosztuje kurtka i słuchajcie, do rozmiaru czterdzieści sześć, ale gdzie wy kupicie za sto złotych taką kurtkę? Porządnie zrobiona, misiu, ze złotymi takimi, jak widzicie, dodatkami. Tu macie ściągacze, kieszenie zamykane. Naprawdę powiem Wam, że jest świetna. I gdyby nie to, że chwilę wcześniej wlazłam do house'a i kupiłam sobie czarną, to chyba bym się zdecydowała na tą kurtkę, bo jest naprawdę fajna. I jeszcze rozmiar duży, więc yy, naprawdę myślę, że yy, cena jest super, bo w house'ie zapłaciłam sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za swoją kurtkę. Także tu bym miała, mm, tu bym miała osiem dyszek w kieszeni. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy przegląd. Pamiętajcie, żebyście wpad-, że, żebyście, <laughs> jeżeli możecie, to wpadajcie na mojego Instagrama. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.